Akt oddania się Jezusowi. Jezus do duszy. Z jakiego powodu wzburzony ulegasz zamętowi? Oddaj mi swoje sprawy, a wszystko się uspokoi. Zaprawdę powiadam wam, że każdy akt prawdziwego, ślepego i całkowitego oddania się mnie rozwiąże trudne sytuacje. Oddanie się mnie nie oznacza zadręczania się, wzburzenia, rozpaczania, a później kierowania do mnie modlitwy pełnej niepokoju, abym podążał za wami. Oddanie się oznacza zamianę niepokoju na modlitwę. Oddanie oznacza spokojne zamknięcie oczu, odwrócenie myśli od udręki i poddania się mnie. To tylko dzięki mnie poczujecie się jak dziecko uśpione w objęciach matki, gdy pozwolicie, abym mógł przenieść was na drugi brzeg. Mnie oddajcie to, co wami wstrząsa, co was boli bezgranicznie, te wasze wątpliwości, wasze przemyślenia, wasze niepokoje i chęć powzięcia odpowiednich kroków za wszelką cenę, aby zapobiec temu, co was trapi. Zamartwianie się, denerwowanie, myślenie o konsekwencjach zdarzeń jest wbrew, zdecydowanie wbrew oddaniu się mi. To tak jak z dziećmi, które domagają się, by mamy zajęły się ich potrzebami, a jednocześnie same zaczynają się mieszać, utrudniając swoimi pomysłami im pracę. To twój racjonalizm, tok rozumowania, zamartwianie się i chęć, by za wszelką cenę zająć się tym, co cię trapi, wprowadza w zamęt i jest powodem trudnego do zniesienia bólu. Ileż mogę zdziałać, zarówno w sprawach duchowych, jak i materialnych, kiedy dusza zwróci się do mnie, spojrzy na mnie, mówiąc mi: Ty się tym zajmij, zamknie oczy i odpocznie. Otrzymujesz niewiele łask, kiedy się zamartwiasz. Wiele zaś łask spada na ciebie, jeśli tylko twoja modlitwa jest pełnym zawierzeniem i oddaniem się mi. W bólu i cierpieniu prosisz, bym działał, ale tak, jak ty tego chcesz. Nie zwracasz się do mnie, a jedynie chcesz, bym się dopasował do twoich potrzeb i zamysłów. Nie jesteś chory, skoro prosząc lekarza o pomoc, sugerujesz mu leczenie.
Nie postępuj tak, ale módl się tak, jak was nauczyłem w Ojcze nasz, święć się imię Twoje. Czyli bądź pochwalony, uwielbiony w mojej potrzebie. Przyjdź królestwo Twoje, czyli niech wszystko, co się dzieje, przyczynia się do stwarzania Twojego królestwa w nas i na świecie. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Czyli to Ty wejdź i działaj w tej mojej potrzebie, tak jak według Ciebie będzie lepiej dla mojego życia wiecznego i doczesnego. Jeśli powiesz mi naprawdę, bądź wola Twoja, czyli jakbyś mówił, Ty się tym zajmij, wkroczę z całą moją mocą i rozwiążę najtrudniejsze sytuacje. Proszę, widzisz, że choroba postępuje zamiast zanikać? Nie burz się, zamknij oczy i ufnie powiedz, niech się dzieje Twoja wola, Ty się tym zajmij. Powiadam Ci, że się tym zajmę, jak lekarz. Uczynię nawet cud, jeśli będzie to potrzebne. Masz wrażenie, że stan chorego się pogarsza? Nie denerwuj się, zamknij oczy i mów, Ty się tym zajmij. Powtarzam Ci, że się tym zajmę, że nie ma potężniejszego lekarstwa niż moje działanie z miłości. Zajmę się tym tylko kiedy zamkniesz oczy. Jesteś niezmordowany, chcesz wszystko sam oszacować, o wszystkim samemu pomyśleć. Zdajesz się na siły ludzkie, czy też gorzej na człowieka, wierząc w jego pomoc, i to utrudnia moje działanie. O, jak bardzo pragnę Twojego oddania, bym mógł Ci błogosławić i w jakim smutku pogrążam się, widząc, jak się miotasz. Szatan właśnie do tego dąży, byś był niespokojny, by oderwać cię od moich działań i rzucić na pastwę ludzkich przedsięwzięć. Ufaj zatem tylko mi, odpocznij we mnie, całkowicie się na mnie zdaj. Czynię cuda proporcjonalnie do Twojego pełnego oddania się mi i oderwania się od Twoich myśli. Rozrzucam skarby łask, kiedy jesteś ubogi, całkowicie. Kiedy posiadasz własne zasoby, nawet w niewielkiej mierze, lub jeśli to ich szukasz, jesteś w zwykłym wymiarze i idziesz za ziemskim, naturalnym biegiem wydarzeń, w którym często interweniuje szatan. Żaden racjonalista czy człowiek ciągle rozsądzający sprawy nie uczynił cudów, nawet wśród świętych. Kto zdaje się na Boga, postępuje w jego stylu po Bożemu.
Kiedy widzisz, że sprawy się komplikują, mów z zamkniętymi oczyma duszy: Jezu, Ty się tym zajmij. Oderwij się od siebie, bo Twój umysł jest napięty. Trudno dostrzec Ci zło i zaufać mi, odrywając się od siebie. Postępuj tak w każdej trudności. Róbcie tak wszyscy, a zobaczycie wielkie efekty i ciche cuda. Przysięgam wam na moją miłość i ja się tym zajmę, zapewniam was. Módl się za każdym razem z tą gotowością oddania się. Uzyskasz tak wielki pokój i owoce także wówczas, kiedy udzielę Ci łaski złożenia ofiary ze swojego życia jako zadośćuczynienie i w imię miłości, co poniesie za sobą cierpienie. Wydaje Ci się to niemożliwe. Zamknij oczy i powiedz całą duszą: Jezu, Ty się tym zajmij. Nie bój się, zajmę się i będziesz błogosławił moje imię w uniżeniu. 1000 modlitw nie jest wart tyle, co ten jeden akt oddania się. Zapamiętaj to dobrze. Nie ma bardziej skutecznej nowenny niż ta. O Jezu, oddaję Ci się, Ty się tym zajmij.